Zuzanna Kuczyńska, dzień dobry, zapraszam do rozmowy Echo dwadzieścia cztery, a dzisiaj moimi gościniami jest Mirosława Adamczak, menadżerka restauracji Stacja Dizajn, dzień dobry, oraz Justyna Szafran, aktorka i piosenkarka.
Dzień dobry, miło mi.
Miło mi, dzień dobry.
No i dzisiaj rozmawiamy o wyjątkowym koncercie, koncert Szafran o miłości. Zacznę od pani. Co to będzie za koncert, jaki repertuar?
Będzie to taka mieszanka, to znaczy chciałabym zaśpiewać utwory z pierwszej płyty swojej, Łagodna, oraz utwory z najnowszej mojej płyty, Osieckowej. No ale oczywiście już z Mireczką rozmawiałyśmy, nie wyobra- nie wyobrażamy sobie, żeby, żeby zabrakło słynnej mojej <laughs> Tancbudy, którą wygrywałam P P A, czy La Boheme. Zaśpiewam też Tanga Piazzolli i zaśpiewam też taki mały blok piosenek Edith Piaf. Także będą różne cztery światy. Będzie też, na pewno będzie śmiesznie i obiecuję, że będą łzy.
Same, samo wydarzenie jest związane ze zbliżającymi się walentynkami, sam temat koncertu.
E, trochę tak, ale myślę, że miłość warto świętować zawsze, wszędzie, w dzień i w nocy. <laughs> Rano, wieczór, we dnie, w nocy.
To teraz może opowiedzmy, dlaczego Stacja Dizajn zechciała być gospodarzem takiego koncertu i takiego wydarzenia.
Po pierwsze dlatego, że jesteśmy lokalem, który takie ma ambicje. Wystartowaliśmy w tej takiej nowej odsłonie na początku, no powiedzmy w maju, pod, między kwietniem a majem. I to jest nasz, nasze założenie, żeby oprócz tego, żeby być restauracją, bo prowadzimy normalny taki serwis restauracyjny dla gości, żeby mieć także wydarzenia y, kulturalne, artystyczne. No i pierwszym skojarzeniem jest tutaj Justyna Szafran. Y, Mieliśmy do tej pory koncerty jam session i to do tego wrócimy też, myślę, na przełomie lutego i marca. A teraz trochę czas na piękną, artystyczną piosenkę.
Koncert dwudziestego dziewiątego stycznia właśnie na Dworcu Świebodzkim, ale poza Wrocławiem będzie także Poznań.
Tak? Tak.
Pani się przygotowała.
<laughs> Tak, pani się przygotowała. Właśnie we walentynki będę grała w swoim ukochanym Poznaniu, bo jestem z, z urodzenia y, poznanianką, ale nie sknerą. <laughs> Także szczodre serce
Szczodre serce masz.
Na razie w planie tylko te dwa koncerty, to znaczy Wrocław i Poznań, czy coś jeszcze?
mam. A właśnie wró- wie pani, właśnie wróciłam z koncertów w Przemyślu i okolicach. W weekend teraz grałam, także wczoraj wróciłam. Teraz będzie Wrocław, w następnym tygodniu Poznań. No i cały czas gram w Teatrze Capitol, ale również zrobiłam, myślę, że ciekawy spektakl w Teatrze Komedia o Judy Garland. Także dużo pracuję, no.
Dużo się dzieje. Mhm. No to może na początek jeszcze zapytam panią, skąd pomysł w ogóle na, na taki projekt, na takie wydarzenie, połączenie sił?
Tak jak powiedziałam, znamy się troszeczkę, zasygnalizowałam, znamy się troszeczkę sprzed lat, ale restauracja jest duża, jest w centrum miasta, ma piękną dwie sale, jedną klubową, drugą restauracyjną, więc aż się prosi, żeby zrobić to tam coś artystycznego. No i stąd pomysł na, na Justynę, jak mówię, to jest pierwsze podstawowe skojarzenie, żeby zaoferować taki wieczór z piosenką artystyczną, z lampką wina, a jakby nawiązując do tych czasów, które są nie, niezbyt łatwe w ostatnich e, miesiącach, a właściwie już teraz latach, e, mamy ten walor, że restauracja jest bardzo duża, więc jeżeli chodzi o e, te kwestie pandemiczne, sanitarne, jest bezpieczniej, bo jest ogromna kubatura.
Mhm. Jest bezpiecznie.
My się mieścimy w, na dworcu Świebodzkim, więc tam jest ho, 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 metrów sześć nad nami, więc jest dużo przestrzeni i obok, i w górę.
Na co dzień występuje Pani właśnie w Teatrze Muzycznym Capitol. Proszę powiedzieć, takie koncerty, takie jak będzie planowane właśnie w, w Stacji Dizajn, to jest inne doznanie artystyczne dla Pani?
W ogóle wydaje mi się, właśnie miałam przerwać wam, <laughs> że ludzie lubią słuchać recitali takich aktorskich piosenek, w sensie teatr w muzyce czy muzyka w teatrze. I, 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 i nie narzekam, bo kiedy graliśmy na przykład z samą Osiecką w teatrze Capitol, to się bardzo ładnie sprzedawało. Natomiast mnie się wydaje, że właśnie ludzie lubią taką formułę, żeby usiąść sobie przy stoliczku, napić się wina, że jest takie, taka, jest jakaś taka rodzaj wolności, rodzaj takiego spędzania czasu trochę połączonego z takim wypoczynkiem. Teatr jednak tak zobowiązuje, inaczej się już nastawiasz, że tam musisz coś przeżyć.
Mhm. A z drugiej strony także koncert jest zupełnie innym wydarzeniem, a tutaj mamy połączenie z jednej strony właśnie restauracji i tego anturażu, a z drugiej strony samego koncertu.
A to jest... Tak, ale ja na, obiecuję, że, że nie, nie będą gadać, bo ja już śpiewałam w takich <laughs> sytuacjach, jak ktoś gada, ja po prostu mówię, mógłby pan powiedzieć, o czym pan rozmawia teraz, także na pewno zawstydzę widownię.
To, to, to ja za stację Dizajn mówię, nie będzie żadnych rozmów, natomiast na potwierdzenie twoich słów, nie dalej jak kwadrans temu, tuż przed wejściem do studia odebrałam telefon, miła pani prosiła o rezerwację na twój koncert. No mówi, bo ja tak lubię, to będzie takie wspaniałe właśnie, czy, czy będziemy siedzieć przy stoliku, lampka wina? Ja mówię, tak, proszę pani. W związku z tym być może odpowiadamy, to się okaże za parę dni, bo w sobotę na, na jakieś oczekiwania publiczności twojej.
Tak, ja, ja na pewno będę wchodziła w rozmowę z publicznością, bo formuła właśnie takiej restauracji, klubu pozwala na to i na pewno będziemy, będę mogła, jeśli będę przygotowana, spełnić jakieś muzyczne życzenia.
Mhm.
Bo
No tak, ale wracając do mojego pytania, to jest dla Pani inne doznanie artystyczne, występ w Kapitolu, a występ właśnie, który planują, planujecie Pani na dwudziestego dziewiątego.
nie do końca, bo okoliczności to wiadomo, nie mam na nie wpływu, natomiast ja naprawdę jak wychodzę na scenę, to jestem sto procent skupiona. Zawsze się denerwuję, wiadomo, powtarzam teksty, myślę sobie o tym, co stworzę, czy na przykład w zależności od doboru piosenek, co to jest za kobieta, co to za postać, jakiś świat staram się wykreować.
Powiem tak, w teatrze jest dosyć łatwiej, bo tak jak mówię, publiczność jest grzeczna, światła ustawione grają. Tu jest trudniej.
Role są ustawione, prawda?
Tak, tak.
My siedzimy i grzecznie słuchamy, a ty jesteś na scenie.
A, a tu trzeba się postarać, żeby tą widownię chwycić właśnie w tej swobodnej atmosferze.
Natomiast tu
Czyli to jest trudniejsze granie dla mniejszej publiczności niż dla całego teatru?
Jeż, jeżeli chce się uzyskać takie skupienie, jakie w teatrze się ma a priori, no to trzeba się dużo bardziej postarać.
na pewno.
Nie mówię o środkach wyrazu artystycznego, ale właśnie o takim skupieniu i, i no nie wiem, no trzeba, trzeba wejść w odpowiednią relację, czary mary.
To są czary, mary i sekrety Justyny Szafran. Ja tylko jedną rzecz chcę powiedzieć o Stacji Dizajn, bo to jeszcze tutaj nie padło i nasi widzowie mogą nie wiedzieć.
Tak.
To jest wiadomo, zabytkowe miejsce, ale tam wewnątrz jesteśmy, w nazwie mamy design, mamy piękne obrazy, mamy bardzo ładne meble, lampy, to wszystko jest design lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, więc to jest szczególne miejsce. Myślę,
Czyli samo miejsce nawiązuje do sztuki i połączenie tego z samym koncertem.
tak. Kojarzy się tak bardzo, bardzo ładnie.
Mhm.
Zresztą ludzie do nas przychodzą na jakieś przyjęcia, imprezy organizowane, jakieś urodziny, czy nawet jakieś obiady weselne, to wchodzą i mówią, o, jak tu ładnie, dobrze się czują.
Mhm.
I teraz muszę zareklamować kole- moją koleżankę, Martę Huką się znamy, współpracujemy ze sobą wiele, wiele lat, jeszcze w dawnych czasach w telewizji, która zrobiła to wnętrze. Z całym szacunkiem jakby do tej architektury pięknej, włożyła tam, tak jak tylko Marta potrafi, pewne rzeczy, obiekty artystyczne, nazwijmy to tak ogólnie. I to wszystko bardzo ładnie gra, co mówię z pełną odpowiedzialnością.
A proszę powiedzieć, ostatnie dwa lata zarówno dla środowiska gastronomicznego, jak i artystów całej, całej sceny tak naprawdę nie były łatwe.
Zobaczysz.
Z dnia na dzień były momenty, kiedy nie mogliście działać w takim wymiarze, w jakim byście chcieli. Boicie się cały czas tego, że w związku właśnie z sytuacją pandemiczną nagle wasze, wasze, waszą działalność trzeba będzie zamknąć albo trochę skrócić?
Ja się tego nie boję, bo paradoksalnie w czasie pandemii miałam dużo pracy. W ogóle zaczęłam grać w serialach, <laughs> więc to w ogóle super mi się otworzyła nowa, tak, nowa, nowa sytuacja.
Coś się zamyka, coś się otwiera. Banał, ale tak jest.
Właśnie niedawno skończyłam zdjęcia w filmie fabularnym i bardzo dużo online'ów grałam. I powiem wam, że mm,
A to było duże wyzwanie dla pani?
online?
Mhm.
Nie, nie. Ja lubię w ogóle śpiewać i mogę na dworze, przed kamerami czy gdziekolwiek.
Ale bez, bez publiczności to jest duża różnica, czy właśnie nie ma tej różnicy, jeżeli jest to scena?
No to tak jak gra pani spektakl teatralny, a później robią z tego teatr telewizji, to jak ma się założenia w sercu i wie się, o czym się mówi, to jakby to, to już ten kontekst jest drugorzędny.
No tak, ale jednak nie widać publiczności, są tylko kamery.
I jest oczywiście gorzej, bo brawa są fajne, brawa dodają energii, brawa no, tworzą też atmosferę, Ale no, dałam radę bez tego.
Mhm.
Tak, także ja nie miałam jakiegoś takiego, jakiejś takiej dziury w sercu, w głowie i w życiu. A, a co się wydarzy, no to nie mamy na to wpływu, nie ma. To jakoś tak nie martwię się póki co.
A środowisko, a środowisko gastronomiczne?
Jesteś optymistką. No cóż, branża gastronomiczna na pewno nie ma teraz lekkich czasów i jasna sprawa, że my też się tego w jakimś sensie, no jest, musimy być na to przygotowani. Nie chcę powiedzieć, że boimy. Na szczęście restauracja jest duża. Gdyby, nie daj Boże, coś się stało, jakieś ograniczenia, to my jesteśmy w stanie tak rozstawić stoliki, że od jednego do drugiego jest metrów pięć i, i też jeszcze jest okej. Także pod tym względem no, to nam daje takie, takie, powiedziałam, leciutkie poczucie bezpieczeństwa.
Mhm.
Ja jeszcze chciałam o jeszcze jednej rzeczy powiedzieć, bo w tę sobotę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści wspaniała Justyna Szafran i jej piosenki o miłości w jej wykonaniu, a dwa tygodnie później, dwunastego lutego, Zosia Emose.
Katarzyna Emose Uchumwango, tak, moja wspaniała, najbliższa, największa przyjaciółka, która też będzie śpiewała pięknie.
Katarzyna, przepraszam, ja zawsze... A ja, ponieważ jesteśmy stacją Dizajn, to jeszcze jedną rzecz zapowiem. Teraz jest, bo powiedziała Pani o tej pandemii, teraz jest troszeczkę ciężki czas. My przygotowaliśmy, właśnie Marta Huka jako kurator, wystawę profesora Marka Kulika z naszej Akademii Sztuk Pięknych, bardzo znakomitą wystawę, ale przesuwamy ją na październik, żeby wiele osób mogło ją obejrzeć, więc powiem coming soon, <laughs> już wkrótce, czyli w październiku.
Mhm.
Natomiast teraz światła na Ciebie.
No to może na sam koniec kilka słów dla naszych widzów o samych biletach. Jak je zdobyć?
Bilety można kupić przed koncertem lub informacja jest na Facebooku, wpłacając na konto kwotę określoną. W cenie biletu jest lampka wina.
Bardzo dziękuję paniom za rozmowę.
Dziękujemy.
Moimi gościniami była Mirosława Adamczak i Justyna Szafran.
Dziękujemy.
Ja bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.